Ferie na sportowo w Olsztynie to oferta olsztyńskiego Osiru. W dniach od 20 do 24 stycznia i od 27 do 31 stycznia na dzieci i młodzież czeka wiele atrakcji.
Wodne Centrum Rekreacyjno-Sportowe Aquasfera przy ulicy Piłsudskiego. I tu polecamy przede wszystkim całodzienne bilety open, tak żeby do woli skorzystać ze wszystkich atrakcji w Aquasferze. Otwarte również są baseny przy ulicy Głowackiego i przy ulicy Mariańskiej. Tam obowiązuje przez 2 tygodnie promocja. W cenie jednej jednostki półgodzinnej można korzystać z basenu przez godzinę.
Mimo niekorzystnych temperatur w Olsztynie funkcjonują również lodowiska.
Jest to też bardzo atrakcyjna forma spędzenia wolnego czasu podczas ferii, przede wszystkim lodowisko przy Centrum Rekreacyjno-Sportowym Ukiel, ale również przy hali widowiskowo-sportowej Urania i przy ulicy Jeziołowicza, gdzie obowiązuje promocja 5 zł za dziecko do godziny 14.
Sporo atrakcji czeka na olsztynian w CRS Ukiel przy ulicy Olimpijskiej.
Tak jak Państwo widzą, posiadamy 4 korty do squasha, które również są czynne i funkcjonują podczas ferii. Także tutaj serdecznie zapraszamy dzieciaki z rodzinami, z tatusiami, z mamusiami. Można pograć sobie w squasha i spróbować czegoś nowego.
Tej nowej dyscypliny sportu spróbował m.in. Alan z tatą. A jakie sporty uprawiał do tej pory?
Właśnie tenisa i piłkę nożną.
A dlaczego zdecydował się spróbować swoich sił w squashu?
No, tak naprawdę dla zabawy.
Squasha można trenować m.in. pod okiem profesjonalnego trenera.
Squash jest bardzo wymagającym sportem, jeżeli chodzi o kondycję, ponieważ możemy tutaj dość intensywnie pobiegać i spalić mnóstwo kalorii.
A jak wyglądają zajęcia? Jakie zajęcia proponujecie dla dorosłych, a jakie dla dzieci?
Oczywiście prowadzimy zajęcia zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Dzieci odbywają zazwyczaj zajęcia grupowe, chociaż zdarzają się również treningi indywidualne. W przypadku dzieci jest to mnóstwo form atrakcji, zajęcia są ogólnorozwojowe, dopiero na samym końcu odbijają piłkę, natomiast dorośli już stricte rakieta, piłka, no i odbijanie o przednią ścianę.
Sporo będzie działo się w hali widowiskowo-sportowej Urania od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 14.
Proponujemy strefę sportu i rekreacji dla dzieci, gdzie można pograć sobie w piłkę nożną, badmintona. Tam również znajduje się kącik zabaw takich rekreacyjno-artystycznych. Można pograć w gumę, w skakankę, jak i również rozłożyliśmy dmuchańce, a w następnym tygodniu będzie tam ścieżka taka akrobatyczna, dmuchana, także coś bardzo atrakcyjnego. Także tam również dzieciaki zapraszamy do hali widowiskowo-sportowej Urania.
Aktywnie i miło czas można spędzić również w hali do siatkówki na podgrzanym piasku na terenie CRS Ukiel przy ulicy Olimpijskiej. Szczegółowe informacje na temat oferty znajdziecie Państwo na stronie internetowej osir.olsztyn.pl.